Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku. Chłopaki na budowie robią już odwierty pod pompę. Także tam robota też idzie. <clears throat> A ja tutaj podjechałem z kluczem udarowym i muszę powymieniać piersi. Bo zobaczcie, tu już, tu już yy, płozy będą żarły. Zresztą widać, jak są nakrętki już powycierane. Także chcę tutaj płozy trzy góra, trzy dół. Z tego względu, że pierwsze mamy wymienione w tamtym roku, wymienialiśmy, także tutaj wszystko jest w jak najlepszym porządeczku. No ale resztę muszę, muszę podkręcać, jechać, zakupić i wymienić, tak żebyśmy mieli tu wszystko na cyc glanc zrobione. Gnojowica do wywiezienia, no i trzeba to gnojowicę od razu gdzieś tam przyorać. Część po kukurydzy. No i zastanawiam się, czy tutaj czasem pod groch za domem nie zaorać. O, za domem, obok domu, jak zwał, tak zwał. E, szczerze powiem, że <clears throat> jak po zimie, po orce, e, trochę ta gleba e, inaczej się zachowuje. Presja chwastów jest mniejsza, to jest raz. Nie ma tutaj co oszukiwać się i, i zakłamywać, zakłamywać, zakłamywać rzeczywistość. Eee, to jedna rzecz. No i dwa, no ta absorpcja wody jest chyba większa, tak mi się wydaje. Aczkolwiek po, po kultusie, jak uprawiałem i takie spostrzeżenia z ubiegłego roku, znaczy z obecnego jeszcze sezonu wiosennego, który był bardzo mokry, no to po, po orce można było szybciej wjechać w pole, aniżeli po kultusie. Więc tutaj trochę, trochę by się to gryzło z tym, co przed chwilą powiedziałem, a mianowicie, że w po, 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 po orce jest większa absorpcja wody, aczkolwiek, no tak jak powiedziałem, po orce można było już jechać z tematem, a po kultusie jeszcze gdzieś tam tej wilgoci było sporo. No tu już wszystkie śruby będą do wymiany. Tu nawet nie ma co się zastanawiać. Pytanie, czy ja wszystkie poodkrę... poodkręcam. O, dobra. Raczej uda się odkręcić. No ale śruby są do wymiany, bo tu nie ma, nie ma co do czego przykręcać. A jeszcze jak przyjdzie nowa płoza, będzie na pewno to bardziej grubszy materiał. Teraz która to była? Ta chyba. Gdzie ta śrubka jest? Tu. No i tutaj trzeba się przeprosić z kluczem zwykłym i to odkręcać kluczem. Zresztą i tak muszę iść po śrubokręt, żeby yy, jeszcze tam ziemię powydłubywać. Tutaj aczkolwiek pójdzie, ale nie we wszystkich, nie, ze, nie we wszystkich miejscach. O, tutaj to już są naprawdę te śruby zjechane i to, i to sporo. Wyłaź. Także tutaj nawet nie ma co przykręcać. Co i co do czego. Ale najpierw sobie podkręcam tutaj te górne.
O, a tam muszę iść po płaski klucz. Podskoczyć raz, dwa do prabut po, po właśnie odkładnie, po piersi i już byśmy mieli sprawę załatwioną. Te lemiesze teoretycznie no też by były już do wymiany, aczkolwiek jeszcze te parę hektarów yy, powinny przerobić. Czekam też yy, tak nie z niecierpliwością można powiedzieć, bo yy, samochody R S M-u mają podjechać dwa. Yy, no i ciężko tutaj coś wyśrodkować, żeby, yy, żeby, żeby yy, zostać właśnie w domu i mi pokazać, gdzie to trzeba wlewać, nie? O, już nawet telefon być może dzwonią kierowcy. A i oto taki zaszczyt mnie spotkał, słuchajcie, zawitał do nas opryskiwacz Agrio model Dino sześć tysięcy sześćset z belką trzydziestką. Idealnie się strzelił po prostu w moje szerokości robocze opryskiwacza, którego już posiadam. E, a tak na poważnie, e, słuchajcie, e, dzięki uprzejmości firmy e, Agroprzem oraz Agrobor taki oto sprzęt do nas zawitał stricte pokazowo i powiem wam, że no robi to naprawdę ogromne wrażenie. E, belka, tak jak powiedziałem, trzydziestka, e, zbiornik sześć tysięcy sześćset litrów i koń, który siedzi w tym oto modelu, to jest dwieście osiemdziesiąt koni, e, silnik Iveco. Amortyzowana cała maszyna, e, osobne, osobne, osobna amortyzacja kabiny. No powiem wam, że naprawdę wygląda to i prezentuje to się bardzo dobrze. I co najważniejsze, czego w swoim, e, w swoim opryskiwaczu nie mam, a dzisiaj jakbym miał wymieniać, to powiem wam o tym, a mianowicie o systemie Selejet. No kurczę, to jest, to jest po prostu, to jest po prostu poezja. Prędkość robocza do, na, znaczy ja tak wiecie, jeździłem osiemnaście kilometrów na godzinę, starałem się z taką prędkością jeździć. Eee, no wiadomo, maszynę trzeba wyczuć, maszyna przyjechała na pokazy, więc też nie można, e, wariować, bo tak jak mówię, no trzeba, trzeba tutaj, e, mieć na uwadze, że no wprawy nie mam, aczkolwiek czułem się, jakbym siedział w Tucano, bo, e, kabina Prosto, prosto ze stajni Claas. Także naprawdę, naprawdę wygląda to i prezentuje się to bardzo, bardzo dobrze. Tak tylko na marginesie wam powiem, e, tebukonazol w dawce pół litra na hektar. No i oczywiście kontakt, żeby trochę tą kapuchę tutaj przytrzymać, bo widać gdzie, gdzie są mm, późniejsze wschody, a gdzie wcześniejsze wschody. I naprawdę, naprawdę yy, przy okazji właśnie pokazów, żeby nie samą wodą, a, a czymś polecieć, to tak jak powiedziałem, tebukonazol i, i zwykły perytroid. Ym. Cóż więcej mogę wam o tej maszynie powiedzieć. Wsiądę do środka też, to zobrazuję wam, jak to, jak to się wszystko prezentuje. Mam nadzieję, że nie popada, że pójdzie bokiem, bo gdzieś tam, tam bokiem to wszystko idzie. I też, też tak bym chciał, żeby to poszło bokiem, no bo nie po to robimy e, zabieg. O, widać, widać, no nie widać, ale może, może będzie widać. E, przy zwiększającej się prędkości, że załączają się, dysze się zmieniają. I naprawdę, no kurczę, no to jest, to jest, to jest coś, coś wspaniałego, nie? Ogólnie, no maszyna, no samojazd. Yy, no ja, że tak powiem, byłem, byłem i jestem zwolennikiem maszyny ciągnionej, ciąganej, ale, ale jakby taki samojazd został na gospodarstwie, to ja nic bym nie miał naprzeciwko. Naprawdę, szczerze wam powiem, że nie miałbym nic naprzeciwko. No i to, wiecie, no dwie skrętne osie, no to tak na dobrą sprawę tutaj robi to też kapitalną robotę. No ale przy tej, przy tej maszynie myślę, że belka trzydzieści sześć metrów, rozstaw dwa, dwa dwadzieścia, jak się nie mylę, tak, bo tutaj mamy metr osiemdziesiąt, więc zobaczcie, jest, jest różnica w przejeździe. No i tym bardziej, że jest to, jest to maszyna dosyć wysoko posadowiona, to powiem wam, że musiało, musiałby być ten, ten rozstaw osi, z tego względu, że z tego względu, że po prostu jest stabilniejsza, tak, prawda? A na naszym ukształtowaniu pól, no naprawdę to jest, to jest fajnie i pożądane. No, system Tank Control trzy, wszystko robimy za pomocą e, <clears throat> o, proszę, to jest, to jest bajer po prostu, to jest bajer. Wszystko robimy za pomocą Tank Control, za pomocą tego oto tutaj e, monitora. No i co? Można tutaj ustać sobie praktycznie, ja bym mógł się wyprostować, ale tego nie zrobię, bo troszkę za wysoki jestem. Jest, jest maszyna, nie? Jest maszyna. Tylko, tylko jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o pieniądze.
Dobra, to się wyskurza. No i tutaj, tak jak powiedziałem, kabina no stricte, stricte z, z Claasa ściągnięta, więc ja się czuję praktycznie jak u siebie w domu, w czapkę mać. Yy, monitor Touch tysiąc dwieście. U nas był chyba mniejszy, ten osiemset?
Mniejszy, mniejszy wyświetlacz była, Touch osiemset był.
osiemset. No tu już mamy większy, tu już większy, bo mamy też e, możliwość właśnie na jednym monitorze podziału, czyli mamy osobną nawigację, osobno zarządzanie, e, zarządzanie monitorem.
Tak można powiedzieć połowa.
E, kurczę, opryskiwaczem. No i przejrzystość też tu jest spora. No silnik, silnik nie zobaczymy, bo zresztą co mamy widzieć? Nas interesuje tylko to, co się dzieje na polu. I tyle. Czyli co? Do przodu. Wszystko mamy. Jest, jest troszkę mokro, więc tutaj trzeba uważać. E, aczkolwiek, no, zrobiłem, ile już robiliśmy? czternaście, cztery hektary i tutaj, no jakieś dziesięć, czyli łącznie circa piętnaście hektarów. No już jakąś wprawę tam złapałem. To co? Zostawiamy go?
Nie ma problemu.
No, <laughs> a, ja, a czego ja mogłem usłyszeć inaczej?
Nie ma problemu.
Nie, nie ma problemu, no oczywiście, że nie ma problemu. Kładziemy kasę na stół i, i zostaje. Tu w sumie taniej też można jakiś rabat, bo nie musisz go na lawetę wpakowywać, nie?
No zdecydowanie, to możemy odliczyć te koszta.
<laughs> No, fajna maszyna, fajna maszyna. Także naprawdę zapraszam do obejrzenia. Jakąś tam małą relacją się z wami podzielę.